Polska wódka. Prawda, której nikt nie chce słyszeć. Pięć, których lepiej nie pić i trzy, które faktycznie mają sens. Polska wódka ma na świecie legendarną reputację. Najlepsza na świecie, czysta, tradycyjna, robiona od wieków. Ale dziś zadamy jedno bardzo niewygodne pytanie. Czy to, co stoi na półkach polskich sklepów, naprawdę ma coś wspólnego z tą legendą? Bo prawda jest taka, że większość wódek sprzedawanych w Polsce nie powstaje w sposób, który przeciętny konsument sobie wyobraża. Nie z lokalnego zboża, nie z ziemniaków od rolnika i bardzo często nawet nie w jednym miejscu. To nie będzie film przeciwko alkoholowi. To nie będzie film przeciwko jednej marce. To będzie film o technologii, o przemyśle spirytusowym i o tym, jak bardzo marketing odjechał od rzeczywistości. Dziś bierzemy osiem popularnych polskich wódek. Pięć z nich to produkty, których świadomy konsument powinien unikać. Na końcu pokażę trzy, które naprawdę bronią się jakością. Jak powstaje tania polska wódka? Zanim padną nazwy. Musisz zrozumieć jedną rzecz. Wódka nie równa się wódka. W Polsce większość tanich i średnich wódek powstaje z tego samego surowca – alkoholu rektyfikowanego, kupowanego hurtowo. Niektóre dystylarnie nie produkują alkoholu w ogóle. Kupują gotowy spirytus, często z wielkich gorzelni przemysłowych, rozcieńczają go z wodą, filtrują, aromatyzują czasem i butelkują. I to jest kluczowe. Na etykiecie widzisz polska wódka, ale nie widzisz, skąd pochodzi alkohol. Prawo na to pozwala. Pięć wódek, których lepiej unikać. Nie dlatego, że są trujące, nie dlatego, że są nielegalne, ale dlatego, że są czysto przemysłowe, tanie w produkcji i agresywne dla organizmu. jeden. Żołądkowa Gorzka, klasyczna. To jedna z najbardziej rozpoznawalnych marek w Polsce i jednocześnie jedna z najbardziej mylących. Nazwa sugeruje coś tradycyjnego, ziołowego, lepszego dla żołądka. Rzeczywistość. Baza – alkohol rektyfikowany. Dodatki – aromaty, cukier, ekstrakty. Produkcja masowa, przemysłowa. To nie jest wódka lepsza dla trawienia. To słodki alkohol z aromatem, który maskuje jakość spirytusu. Im słodsza wódka, tym łatwiej ukryć ostrość, ukryć aldehydy, ukryć agresywny finisz. Marketing dziesięć na dziesięć. Czystość surowca niska. dwa. Żubrówka Biała.
Żubrówka z trawą żubrową to osobna historia, ale biała żubrówka to zupełnie inna liga. Niestety ta gorsza. Spirytus rektyfikowany, brak informacji o pochodzeniu surowca, filtracja węglowa jako główna zaleta. Filtracja nie poprawia jakości alkoholu. Filtracja usuwa zapach i smak, nie usuwając problemów metabolicznych. To wódka czysta w smaku, ale pusta technologicznie. trzy. Lubelska. Smakowe i klasyczna. Lubelska to maksymalizacja marży. Smakowe wersje, duża ilość cukru, aromaty syntetyczne, spirytus niskiej klasy sensorycznej. Klasyczna absolutne minimum jakościowe dopuszczone prawem. Żadnej przewagi technologicznej, żadnej kontroli surowca od pola. To produkt zaprojektowany pod cenę i objętość sprzedaży. cztery. Soplica, szczególnie smakowe. Soplica to mistrzostwo marketingu sentymentalnego. Dworek, tradycja, polska szlachta. A w środku spirytus przemysłowy, cukier, aromaty. Smakowe warianty to w praktyce likier alkoholowy, nie wódka. Ogromne wahania glikemii, większe obciążenie wątroby. Nie ma tu nic szlacheckiego.
Piąte. Krupnik. Krupnik miodowy to osobna kategoria, ale krupnik czysty to znów alkohol rektyfikowany, standardowa filtracja, brak transparentności surowca. To wódka poprawna technicznie, ale bez żadnej przewagi jakościowej. Co łączy te pięć wódek? Ten sam typ alkoholu bazowego, masowa produkcja, marketing zamiast technologii, brak kontroli surowca na poziomie rolnym, brak destylacji od ziarna do butelki. To nie są wódki polskie z tradycji. To są produkty przemysłowe w polskim opakowaniu. A teraz trzy polskie wódki, które mają sens. Nie idealne, niezdrowe, ale uczciwie zrobione. Pierwsza. Belvedere. Belvedere robi jedną rzecz dobrze. Kontroluje surowiec. sto procent polskie ziarno, własna destylacja, brak dodatków, klarowna komunikacja. To wódka czystsza metabolicznie, mniej agresywna sensorycznie, stabilna jakościowo. Droższa? Tak. Ale tu płacisz za proces, nie za reklamę. Druga. Chopin. Szczególnie ziemniaczana. Chopin ziemniaczany to ciekawy przypadek. Surowiec z mniejszym plonem, trudniejsza fermentacja, więcej pracy.
Efekt? Gładszy profil, mniej piekący alkohol, większa gęstość smaku. To nie wódka do zapijania, to wódka do picia świadomego. Trzecia, Wyborowa Exquisite. Nie klasyczna wyborowa z dolnej półki, tylko linie premium, gdzie ograniczono skalę, poprawiono surowiec, poprawiono kontrolę procesu. To pokazuje, że ta sama marka może robić bardzo różne produkty. Wnioski. Najważniejsza część. Jeśli zapamiętasz tylko jedno zdanie z tego filmu, niech będzie to to.
Wódka nie jest dobra, bo jest polska. Jest dobra tylko wtedy, gdy ktoś uczciwie kontroluje surowiec i proces. Unikaj, jeśli wódka jest bardzo tania, ma dużo wersji smakowych, komunikuje tradycję, ale nie proces. Nie mówi, skąd jest alkohol. Rozważaj, jeśli producent podaje surowiec, destyluje sam, nie dodaje cukru, nie ukrywa się za legendą. To nie jest zakaz picia, to jest świadomy wybór.